Ale to jako wiceminister sprawiedliwości może pan na gorąco wyjaśni, jak to się dzieje, że w tej ustawie jest zapis, że orzeczenia Trybunału zapadają większością 2/3 głosów. Przecież Konstytucja wyraźnie mówi, jaką większością głosów zapadają orzeczenia Trybunału.
No myślę, że to będzie przedmiotem naszych obrad. Dopiero dzisiaj rozpocznie się pierwsze czytanie.
Nie, nie mówię o złych intencjach, tylko o jawnej sprzeczności z Konstytucją. Skoro Konstytucja mówi, że zwykłą większością zapadają orzeczenia Trybunału, to jak można wpisać do ustawy, że 2/3?
Wie pan co, no powiem panu szczerze, nie jestem w stanie w tej chwili tego zweryfikować, bo nie czytałem.
Pański klub zgłasza projekt ustawy, a pan nie ma pojęcia, co jest w nim zapisane?
No w nocy został zgłoszony projekt.
Jaka się lampka panu zapala, kiedy pan czyta, że sędziowie mają składać ślubowanie przed marszałkiem Sejmu? O co chodzi w tym zapisie? Dlaczego nie przed prezydentem?
Nie wiem, muszę...
Z pełną sympatią, panie ministrze, ale należy się bardziej przygotować do rozmowy.
Ale nie znam intencji wnioskodawców, je poznam. Pan jest troszeczkę w łatwiejszej sytuacji, bo powiem panu, że...
Bo przeczytałem na stronach sejmowych. To...
Wszyscy musimy, jak załoga wielkiego statku na oceanie i to w czasie burzliwej pogody, wziąć się za remont tego statku. Wziąć się za remont tego statku. Wziąć się za, wziąć się za, wziąć się za, wziąć się za remont tego statku.
Na przykład jeśli ktoś no ma zawał serca, to wystarczy tu, w tym miejscu, to jest precyzyjnie też określone, wziąć zwykłą wykałaczkę, widelec, no cokolwiek. To są takie profesjonalne, jak powiedziałem, ale cokolwiek, co ma ostre zakończenie i w tym miejscu, o właśnie, tak stymulować temu komuś to miejsce, 5 minut i po zawale. Która miała raka piersi i jeśli sobie dobrze przypominam, właśnie była ordynatorem jednego ze szpitali w Massachusetts, w Bostonie. Boston to jest taka mekka amerykańskiej medycyny. Ona już była w takim stanie, że ona już umierała, no już była w domu, już nie była w każdym razie w stanie pracować. I ona przez przypadek zupełny na internecie znalazła pracę doktora i piła ponad 20 szklanek wody przez cały dzień. A więc to nie od razu, tylko na cały dzień i sobie piła i piła z tą solą. I chyba po miesiącu czy dwóch, nie pamiętam już dokładnie, ale nieistotne, pozbyła się nowotworu.
Nikt nie wynalazł innej metody na zwalczanie kornika drukarza, jak tylko wycięcie zaatakowanych drzew i wywiezienie, zanim ten kornik zacznie fruwać, czyli poczwarzy się z larwy na motyla.
O godzinie 7:30 w kaplicy sejmowej zostanie odprawiona msza święta w intencji... No,
O deszcz.
To jest żart.
O deszcz.
Ale to jest...
Proszę?
W intencji deszczu zamówiona przez parlamentarzystów. Klub Parlamentarny Prawo i Sprawiedliwość.